Dzień dobry Państwu. Ten mecz kosztował nas dużo wysiłku, takiego fizycznego i mentalnego, bo były też takie momenty, gdzie naprawdę ta głowa nam mogła spaść, bo dzisiaj mierzyliśmy się z drużyną niewątpliwie najlepszą w tej lidze. Nie ma tutaj co ukrywać, mimo że nie graliśmy z wszystkimi drużynami jeszcze na ten moment, ale też śledzimy losy pozostałych i tutaj szczerze mogę powiedzieć, patrząc jak operuje piłką drużyna z Niecieczy, w jaki sposób buduje swoje ataki, jak kreuje pod polem karnym, to to naprawdę jest ich wielka siła. Natomiast ja dziękuję chłopakom, że właśnie w żadnym momencie ta głowa nie spadła, bo dzisiaj dużymi fragmentami meczu byliśmy praktycznie bez piłki, graliśmy, mocno się zorganizowaliśmy w defensywie, ale to przyniosło nam dzisiaj efekt w postaci punktu, ciężko wywalczony punkt i za ten punkt dziękuję zawodnikom.
Witam wszystkich. Przede wszystkim można powiedzieć, że w przeciągu całego spotkania byliśmy zespołem zdecydowanie lepszym, który stworzył sobie bardzo dużo sytuacji i zarówno w pierwszej, jak i w drugiej połowie. Aczkolwiek no, nie wykorzystaliśmy żadnej. Nie wykorzystaliśmy żadnej. Można powiedzieć, że, że, że Jałocha dzisiaj na pewno, jeżeli chodzi o G K S Tychy, zawodnik, zawodnik meczu. Nie widziałem go tak dobrze broniącego. Akurat się e, przytrafiło to w naszym meczu, także na pewno dzięki niemu tylko i wyłącznie G K S Tychy wywozi stąd punkt. E, Wiedzieliśmy, że to będzie ciężkie spotkanie, ale też wiedzieliśmy, że potrzebujemy sytuacji, która otworzy wynik, wynik, wynik tego spotkania i dążyliśmy do tego, mieliśmy dużo, kreowaliśmy dużo sytuacji, byliśmy przy piłce i żadna z tych sytuacji nie zakończyła się, się bramką, co nas na pewno e, motywuje do tego, że te punkty dzisiaj żeśmy dwa stracili, niż jeden zyskali. Jak Jałocha już nie mógł, to tam Nedic wybił z linii bramkowej, także na pewno też chwała drużynie z Tychów, że walczyli, walczyli mądrze w obronie, ale też moim zawodnikom należy się w tych momentach, które sytuacje tworzyli, jak kreowali te, te akcje, chwała, chwała za to, że, że, że je stwarzamy. Tylko wiadomo, będę tutaj na pewno na odprawie i, i, i sobie w, po prostu powiemy wprost, że takie sytuacje trzeba wykorzystywać, żeby mecze wygrywać i, i doprowadzać na swoją, na swoją korzyść. Także Dzisiaj akurat tak, tak to wyszło. Mamy w środę następny mecz, trzeba się też przygotować i, i iść dalej tym, tą myślą, którą robimy i w tym kierunku, którym zmierzamy, uważam, że jest słuszny.